Żeby zwiększyć siłę, należy zrozumieć, jak stres oddziałuje na organizm. Wysiłek fizyczny, np. trening siłowy, to forma stresu dla organizmu. Organizm w końcu nie rozczytuje, czy robisz przysiad ze sztangą na siłowni, czy właśnie walczysz o życie. Jest to stresor, który kontrolujemy, w którym na chwilę psujemy równowagę w organizmie po to, żeby on odbudował się silniejszy na następny raz. Reakcją organizmu na ten stresor już w okolicy treningu jest na przykład spadek mocy i koordynacji. Przez trening pojawia się nie tylko zmęczenie mięśni, ale również zmęczenie układu nerwowego. Kiedy jesteś zmęczony neurologicznie, mózg dosłownie gorzej steruje ciałem. Możesz to zaobserwować na własnym treningu. Zobacz, że kolejne serie są coraz wolniejsze, a technika, mimo że starasz się ją trzymać, jest coraz gorsza. To jest sygnał, że organizm walczy. Walczy i już działa nad naprawieniem szkód, bowiem wchodzisz w fazę ostrą, po to, by zainicjować proces odbudowy i adaptacji. Powinieneś wiedzieć, że trening działa tylko wtedy, kiedy ciało ma siłę odbudować się po nim. Jeśli ten stres jest zbyt duży, a regeneracja zbyt mała, czyli na przykład za krótka, ciało nie zdąży się naprawić, a zmęczenie będzie się tylko kumulować. To będzie taki efekt kuli śnieżnej, ale tak długo, dopóki coś nie jebnie. Przepraszam. Jak was nie nastraszę, to nie zrozumiecie, o co mi chodzi. Trzeba dbać o regenerację tak samo, jak dba się o ciężki trening. I patrzeć na proces treningowy w pełnym kontekście. Teoretycznie, żeby to działało, to siła stresora powinna się zwiększać, bo w końcu organizm przystosowuje się do wcześniejszych warunków. Dlatego właśnie dodaje się kilogramy albo powtórzenia. Im dalej w las, im bardziej jesteś zaawansowany, tym więcej z tym zabawy. Jeśli jednak jesteś początkujący, to pamiętaj po prostu o tym, żeby notować swoje postępy. Jeżeli zaliczasz progres, to nie musisz nic zmieniać. I pamiętajcie, lifterzy, siła rośnie pod kołderką.